Cześć widzowie, z tej strony MechaX. Wiem, że jak z takiej zwyczajnej klawiatury zrobić taką podświetlaną z inną czcionką, no wiecie. Pokażę wam trik bardzo prosty, no i zapraszam was do oglądania. Wejść w sklep Play i jak już sobie wszedliście, wpisujecie Rainbow Keyboard Fonts. No i tutaj powinna być klawiatura LED kolorowa podświetlana i klikacie zainstaluj. No i teraz sobie musimy poczekać. Nam się to wszystko pobierze i zainstaluje, co zajmie chwilkę. To może wam to przeminę. Tutaj klikamy otwórz. I teraz nam się otwiera to i tutaj mamy o LED keyboard. Tutaj klikamy rozpocznij. OK. I teraz dajemy sobie LED keyboard. O, pyk, pyk. No. O, <laughs> wyszłam przez przypadek. Opcja wprowadzania. Wybierz metodę wprowadzania. Wybieracie LED keyboard. I teraz tutaj macie motywy różne. Ja polecam Wam motyw dokładnie RGB Circle. Pobierz motyw. Czekajcie. No i już jest motyw. Tutaj możemy coś sobie potestować. Na przykład mogę napisać cześć widzowie. Tutaj możecie różne rzeczy sobie dodawać, zmieniać. A w tym poradniku jeszcze mówiłam, że pokażę Wam, jak zmienić czcionkę, więc oczywiście spełnię kolejne Wasze marzenie pewnie. Żeby zmienić ową czcionkę, wchodzicie w ustawienia i tutaj wchodzicie w klawiatura czcionek. Kiedy już tu jesteście, szukacie czcionki taką, jaką chcecie. Ja tutaj wybrałem, ja polecam czcionkę inkfree.ttf. I teraz pyk. No i no naprawdę wygląda to fajnie. Ja tutaj sobie dam pokaż rząd klawiszy numerycznych, bo lubię tą opcję. No i zobaczycie, jak to wygląda w notatniku. Widzowie, powiem wam, robi to efekt. Robi to bardzo duży efekt. Serio fajnie ta klawiatura wygląda i jej nie skomentuję.
Wow! Serio, wow! 10 na 10. Jakby jeszcze sobie zmienić motyw w telefonie, to już by było serio jakieś nienormalne. Ale serio, naprawdę aplikacja fajna, każdemu polecam. No i cóż, to wiem, że to jest krótki poradnik, 3 minuty, no ale naprawdę ja jakby tylko po prostu zainstalowałem tą aplikację, otworzyłem ją i tyle. No i tam już zacząłem sobie wszystko dobierać do siebie. Okej, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. No i do następnego.